Co wspólnego może mieć dbanie o uśmiech z życiem seksualnym? Okazuje się, że bardzo wiele. Podobno aż siedemdziesiąt siedem procent osób twierdzi, że jeżeli partner ma zły uśmiech, śmierdzi mu z ust, nie dba o higienę jamy ustnej, to unika kontaktów seksualnych. Jaka jest prawda? W tym temacie eksperci w naszym programie pani doktor Monika Staruch, seksuolog. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I doktor Jan Perek, stomatolog. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No więc właśnie, okazuje się, że temat wydawałby się tematem do żartu, a to całkiem poważne i to poparte licznymi badaniami wskazanie, że trzy czwarte z nas nie lubi, kiedy nasz partner albo nowo poznana osoba zionie złym oddechem, ma zły uśmiech, złe zęby i delikatnie mówiąc nie dba zbytnio o higienę górnych dróg oddechowych. Faktycznie są takie opory w gabinetach seksuologa, o tym się mówi?
Akurat to nie jest takim częstym tematem, chociaż najczęściej wspominają o tym kobiety, że mężczyźni nie za bardzo dbają o swoją higienę jamy ustnej i to im przeszkadza. To im bardzo przeszkadza. Nie chcą zwracać uwagi swoim partnerom, żeby nie wprowadzać takiego elementu niezgody.
Taka krytyka trochę w związku.
No tak, oczywiście.
Weź idź się umyj, chociaż przydałoby się.
<laughs> A może właśnie taka komunikacja wprost dużo by zrobiła.
Tak.
Więc znoszą to cierpliwie, ale też zaczynają unikać. To tak jak z bólem. Jak coś boli, jak boli ząb, no to nie szorujemy językiem po tym zębie, bo boli. Nie dotykamy dziąsła, bo boli, prawda? I tak samo jest z każdą inną częścią ciała. Więc jak tutaj jest nieprzyjemny zapach z ust, no to kobiety unikają pocałunków, zbliżania, no bo to wprowadza taki dyskomfort.
Aha.
A jak unikają tego, no to unikają takiej bliskości. Jak unikają tej bliskości, no to zaczynają się problemy, no bo unikanie bliskości prowadzi do tego, że unika się intymności, tak? Więc ma to przełożenie <laughs> duże na na kontakty seksualne, na zdrowie seksualne, bo o tym mówimy, mówimy szerzej, nie tylko o samych kontaktach, ale zdarzają się mężczyźni, rzadziej oczywiście, którzy mówią, że kobieta na przykład nie dba tak odpowiednio, że nie myje na noc tych zębów i rano ma taki nieświeży oddech.
Mhm.
Każdy z nas, nawet jak dba o tą higienę i przed położeniem się spać szczotkuje te zęby, to i tak rano ten oddech jest już nieświeży.
Aha.
No ale tutaj jeszcze bardziej. No i mówią, że też im to przeszkadza bardzo. Natomiast kobiety bardzo często zwracają uwagę na zęby. Dla nich ten jednak ten uśmiech połączony z takim błyskiem tych zębów I szczególnie uśmiech, no, dodaje tej pewności siebie, więc tutaj ta estetyka uzębienia też ma duże znaczenie.
Aha. Spoglądam w stronę doktora Jana Perka, który także się do mnie uśmiecha. To faktycznie chyba teraz tak jest, że bardzo często trafiamy do gabinetu stomatologa już nie tylko z bólem, ale także z prośbą o to, żeby lepiej wyglądać. W tych badaniach też powiedziane jest jasno, że jeżeli ktoś ma piękny uśmiech, ma większe szanse na powodzenie w tych relacjach towarzyskich. To jest taka oczywistość, ale ona dzisiaj ma podłoże naukowe dzięki Państwu.
Dokładnie jest tak, jak, jak pan mówi. To znaczy żyjemy w ogóle w, <clears throat> w okresie, w którym w ciągu ostatnich stu lat bardzo y, wydłużyła nam się długość życia. E, więc ona się cały czas wydłuża. Ten wiek, jakby ta umieralność, ona cały czas idzie do góry i super. I teraz okazuje się, że mm, dzięki medycynie, dzięki e, takim farmakologicznym lekom jak Viagra, która była przełomem, i nagle się okazało, że ludzie w starszym wieku są coraz częściej aktywni seksualnie. Do tej aktywności seksualnej potrzebna też jest atrakcyjność. I teraz to, o czym mówimy, ten ładny uśmiech związany jest z tym, że ludzie chcą po prostu dobrze wyglądać i dłużej mieć tą aktywność, również seksualną. I teraz e, ja nie jestem w stanie nawet sobie wyobrazić tego, jak niekomfortowe musi być e, zbliżenie z partnerem, który użytkuje protezy.
Aha.
Protezy wyjmowane, mówimy o protezach, wiecie, w, w takich zdjęciach, w filmach, gdzie protezę na noc, nie wiem, po, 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 po zbliżeniu w szklance trzyma.
W szklance.
To jest w ogóle błąd. W ogóle nie powinno się tego trzymać w, w mokrym tym, no ale to jest taki, jest, jest taka legenda, że trzymamy to w szklance, żeby to wymoczyć.
Obrzydliwe. Aha.
Więc e, coraz częściej zdarzają się pacjenci, znaczy nie zdarzają, to jest, to jest trend. Pacjenci, którzy przychodzą w tym starszym wieku, w starszym teraz nie wiadomo kiedy powiedzieć starszy, ale przychodzą pacjenci, którzy nie chcą mieć protez i my robimy wszystko, żeby pacjentowi, żeby pacjenta zaopatrzyć uzupełnieniami stałymi i ten pacjent mówi wprost, ja chcę być aktywny seksualnie, atrakcyjny dla kobiet. Mówimy o mężczyznach i kobiety mówią, no ja nie chcę chować się przed swoim partnerem, bo chcę z nim, nie wiem, dzielić łoże.
Aha. A panie doktor, to często jest tak, że mówiliśmy o takim zaniedbaniu już w jakiejś relacji, a czy często dochodzi do sytuacji, kiedy pacjent jest smutny, ponury, depresyjny, bo boi się zbliżenia z tego punktu widzenia właśnie, że coś mu wypadnie, gdzieś ktoś odkryje jakąś dziurę.
Mhm.
Mówię o takich pacjentach zadbanych, ale jednak którym czas no, nie skąpił pewnych defektów, mają te protezy, mają problemy z uzębieniem wynikające ze starości. Czy również są takie problemy w gabinetach seksuologicznych z samą obawą, że coś może się wydarzyć. Podobno dwadzieścia procent par ma na koncie, według tych samych badań, ma na koncie taki epizod, że coś podczas stosunku z zębami się działo, albo coś wypadło, albo ktoś się przygryzł i tak dalej. Mówimy o tych drastycznych sytuacjach.
Mhm. Miałam kiedyś takiego pacjenta, który rzeczywiście miał ubytki i z przodu, może nie tak jak Piłsudski, chociaż on sobie też radził, bo miał wąsy, ale nie takie jak ty.
Nie no, doktor ma piękniejsze, prawda? Nie ujmując naszemu bohaterowi.
E, tak, ale, y, ale y, i rzeczywiście on y, Jak nawet był u mnie na wizycie, to zasłaniał dłonią, tak schylał tą głowę.
Taki ewidentny kompleks tego, tak?
Tak, tak, bo pamiętajmy o tym, że na intymność wpływa bardzo wiele czynników i to, jak my się czujemy sami ze sobą, jak czujemy się atrakcyjni seksualnie my sami, tak, w oczach tej drugiej osoby, to ma ogromne znaczenie, jak podchodzimy.
To buduje poczucie własnej wartości. To jest też tak, że to może lec w gruzach ze względu na tego typu defekt.
Absolutnie tak. Może. Tak, oczywiście, że tak. Ja pamiętam, ja w ogóle poznałam doktora Perka, bo trafiłam do niego z, też z takim problemem, bo miałam w wieku jeszcze osiemnastu dziewiętnastu lat miałam mleczne zęby. No, to u mnie genetycznie i rodzinnie wynikało. I, i trafiłam do doktora Perka, który właśnie wszczepiał, tak, mi implanta, tak się mówi,
Tak. Tak, no to było dawno temu w ogóle.
z chirurgii dawno temu i tak się...
No nie, no niedawno, skoro pani miała wówczas osiemnaście, to panie doktorze, no to było wczoraj, no.
Tak, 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 tak. Ale no, mi, mi się wydaje, że to było dawno.
Nie, no kilka ładnych lat temu i, i tak się poznaliśmy, tak się zaprzyjaźniliśmy i ja pamiętam, że ja jeździłam do Gdańska, tam moja siostra studiowała medycynę i z racji tego tam jeździłam do chirurgów szczękowych. No w ogóle leczyłam te zęby jako pierwsza, miałam ten aparat stały i tak dalej, i tak dalej, ale dopiero doktor Perek stwierdził, że nie, że leczenie jest błędne i po prostu trzeba implant, tutaj założyć aparat, zrobić miejsce i, i wstawić ten implant.
Aha.
I zanim trafiłam do doktora Perka i, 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 i wszystko no, wyszło pięknie, ja się teraz uśmiecham i czuję się pewna siebie, to wcześniej było tak, że ja albo rozmawiałam tak, chowając głowę, albo sobie zasłaniałam dłonią mhm.
Okej.
usta. Nigdy się nie uśmiechałam tak pełnie. Więc jeżeli pan pyta, czy to ma znaczenie, jeśli chodzi o pewność siebie i samoocenę, absolutnie tak. Podpisuję się tutaj obiema rękoma.
Kiedy mówimy, doktorze, a propos dbania o uśmiech i sytuacji łóżkowych, to doczytałem o kilku paradoksach, więc pytanie, czy to są internetowe mity, czy fakty, że niektóre rodzaje stosunków seksualnych, jak chociażby stosunek oralny, niekoniecznie powodują, że powinniśmy wcześniej umyć zęby. Byłem trochę zdruzgotany tą sytuacją, bo w kontekście naszej roz...
Stymulacja
Naszej, tak, naszej rozmowy. Nagle się okazuje, że nie wszystkie zalecenia dbania o uśmiech są tam w praktyce zalecane przez zawodowców. Podobno kiedy przed takim zbliżeniem myjemy zęby drastycznie, to jesteśmy w stanie doprowadzić do pewnej zmiany we florze bakteryjnej jamy ustnej po takim stosunku.
Nie, to znowu jest tak, że to zbyt drastyczne, co znaczy zbyt drastyczne mycie? Jeżeli ktoś ma stany zapalne w jamie ustnej i ma zapalenie dziąseł, no nazwijmy to, my to nazywamy zapaleniem przyzębia i zbyt mocno, nieodpowiednią szczotką, po prostu szczotkuje te zęby, doprowadza do chwilowej bakteriemii, czyli y, to krwawienie z dziąseł y, powoduje, że przenosimy bakterie z jamy ustnej do, do krwioobiegu. Jeżeli przenosimy do krwioobiegu, to też możemy przenieść to, przenosimy to do siebie, to też jakby w trakcie stosunku oralnego możemy przenieść na drugiego partnera.
Aha.
Czyli jeżeli mamy jakby niewyleczone stany zapalne związane z próchnicą, chorobą przyzębia, no to yy, to są choroby zakaźne, czyli one przechodzą z jednego partnera na drugiego. Więc jeżeli mamy stosunek z osobą, która ma stosunek oralny, z osobą, która ma niestety, ale słabą higienę jamy ustnej i stany zapalne, no to może się one również pojawić w, w naszym organizmie.
Mówimy, doktorze, o...
Mogą i odwrotnie też, bo jest wtedy no, jest przerwanie tej śluzówki i łatwiej można
Aha.
To mamy zakażenia H P V i tak dalej, no to to już kolejne, to już
zakazić. Dokładnie.
Cała encyklopedia wirusologii i medycyny.
wchodzi, wchodzimy w choroby, w choroby trochę już weneryczne.
Tak. Kiedy mówi się o uśmiechu i mówi się o tym, że jesteśmy w stanie się odmłodzić, no to też ważna sprawa jest taka, że kiedy dzisiaj mówimy o tym atrakcyjnym wyglądzie względem drugiego partnera, to dobry uśmiech także odejmuje lat.
No zdecydowanie tak.
O, o.
On, my potrafimy to zrobić w ciągu jednego dnia, że pacjenta odmładzamy o dziesięć piętnaście lat na jednym, jednego dnia.
Widziałem.
To nie jest w sensie jeden zabieg, ale to jest tak naprawdę jeden dzień w ciągu tego jednego dnia, więc zdecydowanie podnosimy atrakcyjność w ogóle naszą i również seksualną. Tak więc ci ludzie też zaczynają nowe życie i bardzo często tak się dzieje. My mamy na nasze własne obserwacje, które zostały też oczywiście sprawdzone w, w, w badaniach naukowych przez kogoś tam już robione, nie będę teraz przytaczał, ale yy, bardzo często yy, na taki zabieg decydują się osoby, które są właśnie na swoim zakręcie życiowym, czyli osoby, które właśnie rozstały się z partnerami, są po rozwodach, zaczynają po prostu nowe życie i oni chcą zacząć jakby nowe rozdanie, więc oni sobie fundują to, bo wcześniej nie dbali o to, bo nie mieli czasu, nie widzieli potrzeby.
Aha.
Nagle się okazuje, że mąż czy żona zostawili dla młodszego bardziej atrakcyjnego, no i teraz co ze mną? No więc fajnie, że jakby widzą, co mogło być jedną z przyczyn tego, tak, że ktoś się zrobił nieatrakcyjny dla drugiej osoby, no to nie mówię, że to jest główna przyczyna, ale jednak Robią coś ze sobą, żeby być atrakcyjniejszy dla nowego, innego partnera.
To pani doktor chyba dobra motywacja, że jeżeli ktoś został porzucony w tak brutalny sposób i być może jedna z pobudek jest taka, jak pan doktor Perek wskazał, to dobrze, że się nie załamuje, nie wpada w jakiś taki krąg depresyjny, tylko motywuje się do pewnych zmian. To z punktu widzenia psychologii i seksuologii chyba dobrze.
No bardzo dobrze, dbanie o siebie, zwrócenie uwagi na stan zdrowia, bo my nie mówimy tylko o tym wymiarze takim estetycznym, ale tu chodzi właśnie to, o czym mówił doktor Perek, o, o nawet chorobach dziąseł, chorobach y, y, zębów. To bardzo dobrze jest zadbać o siebie, zwrócić na to uwagę, bo pamiętajmy o tym, że ja cały czas jednak nawiązuję do tego zdrowia seksualnego, że to, że czujemy się zdrowi, czujemy się, czujemy się bardzo dobrze ze swoim ciałem, to też um, łatwiej wchodzimy w tą interakcję z drugim człowiekiem. A jeżeli łatwiej wchodzimy, nie boimy się, nie kontrolujemy tego, żeby ktoś um, przypadkiem nie zauważył naszych defektów, to wtedy łatwiej się otwieramy. A jak się łatwiej otwieramy, to ta osoba druga, po drugiej stronie, która jest z nami, też dostaje taką informację zwrotną, że jest akceptowana, tak? Więc jakby ta interakcja, ta intymność może się rozwijać bez problemu i też jakby reagowanie na te bodźce seksualne, na to, co się dzieje w tej intymności między dwojgiem ludzi, jest ta, to express verbis jest takie <laughs> spontaniczne właśnie.
Tak, żeby dwoje chciało naraz, w tym cały ambaras.
Czy uśmiech, czy tak.
<laughs> Doktorze, bo trzeba jasno też powiedzieć, że my mówimy dzisiaj o wyglądzie, o uśmiechu, o tym, żeby było biało, szeroko i pięknie, ale jeżeli jesteśmy zaniedbani, jeżeli chodzi o jamę ustną, chyba że mnie doktor poprawi, to możemy mieć multum innych komplikacji, które utrudniają życie seksualne. I to są problemy całego ciała wynikające z zaniedbań, które można u doktora wyeliminować.
Dokładnie tak. No to jest tak, że to jest jed-, jedna z części, bardzo ważnych części naszego ciała i teraz no, w aspekcie takim czysto, nie, nie mówię estetycznym, ale takim higienicznym, tak? No, zbliżenie z osobą, która, brzydko mówiąc, zionie bakteriami, bo bakterie próchnicotwórcze to jest w ogóle, to są, to są dość ciężkie i niebezpieczne bakterie, które wydzielają też bardzo nieprzyjemny zapach.
Mhm.
Hmm.
Czyli śmierdzi to po prostu.
Tak, dokładnie tak. No więc no, no to powoduje, że, że od takiej osoby, choćby nawet nie wiem, jak pięknie wyglądała, no będziemy odchodzili. Nie będziemy chcieli się do niej zbliżyć.
Aha. A jeżeli chodzi o kondycję seksualną, a zaniedbania w obrębie jamy ustnej, to może rzutować na organizm i na moje inne organa? Mogę być osłabiony, mogę być zmęczony, mogę szukać przyczyny u internisty, u kardiologa, a się okazuje, że dentysta to jest adres?
Tak, oczywiście, że tak, dlatego że jama ustna jest pierwszym odcinkiem układu pokarmowego. Jeżeli ją mamy zainfekowaną, to zaczyna się od całego układu, cały układ pokarmowy.
Hmm.
Obciążamy go nadmiernie bakteriami, które normalnie i tak występują. One muszą występować, ale dostarczamy tych bakterii więcej i ten układ odpornościowy nasz musi sobie z tym poradzić i my się po prostu męczymy.
Zastanawiam się, pani doktor, czy to trochę jest tak, że długofalowy związek z jednym partnerem, a więc takie małżeństwa, one są dobre, żeby nasz internauci źle nie zrozumieli, że namawiamy do rozwodów, ale dwudziesto-, trzydziesto-, czterdziestoletnie, one skłaniają do tego, że w którymś momencie jest już taki tumiwisizm, dobra, już się nie umyję, bo już ten partner widział mnie z każdej strony. Czy to jest zazwyczaj problem w gabinecie długofalowego związku z tym brakiem higieny? Czy u nowych partnerów też się to zdarza?
Nie, nie, to nie, nie ma tak, że, że
Tak pomyślałem, że tyle lat się znamy, no to dobra, już mi to wisi, czy myję, czy nie.
nie, ale to wszystko zależy od tego, mm, jakie podejście do w ogóle do życia i do swojego dbania o zdrowie ma człowiek. Bo jeżeli od początku tak nonszalancko podchodzi i tak, a jakoś będzie, no to cały czas tak będzie robił, nawet jak się rozstanie.
Aha. Własny problem tego poczucia, czy jednak brak szacunku do drugiej osoby?
Własny. Własny, bo najpierw zaczynamy od siebie. Jeżeli my siebie nie szanujemy, no to oczywiście nie szanujemy też zdrowia drugiej osoby, ale jeżeli szanujemy swoje zdrowie, to dbamy również o tą osobę, która z nami e, przebywa i wtedy ją motywujemy do tego. Zbadaj się, sprawdź to, a nie wiem, umyj zęby, a sprawdź, y, y, czy, czy, czy nie masz jakichś ubytków i tak dalej. Więc y, to, to bardzo dużo zależy od tego, jakie my mamy podejście. Pewnie, że jest tak, nie ma co ukrywać, że jeśli chodzi o tą intymność, o, o to pożycie, no to staż y, y, małżeński czy partnerski, nie muszą to być formalne związki, y, tylko długofalowe, ten seks się zmienia.
Mhm. Tak, tylko długofalowe, które trwają trochę dłużej.
Oczywiście, że się zmienia, dochodzą różne czynniki, bo są, pojawiają się dzieci, albo yy, no, ludzie się rozwijają, starzeją. Też musimy wiedzieć, że nasze ciało zmienia się i chociaż robimy wszystko, żeby powstrzymać ten proces starzenia, to i tak się starzejemy.
Tak, ale ja przepraszam, że się wtrącę.
Natomiast
Ja bardzo często obserwuję sytuację taką, która mnie teraz napawia, napawa ogromną e, radością i nadzieją. Widzę starszych ludzi w wieku plus siedemdziesiąt, którzy nadal się ze sobą całują, bo kiedyś było tak, że
tak.
Tak.
ludzie w wieku czterdziestu lat, pięćdziesięciu, oni się ze sobą przestawali całować. Oni szli po ulicy, nie trzymali, a teraz widzę osoby siedemdziesiąt plus, trzymające się za ręce, stojące na ulicy i się całujące. I to nie jest obrzydliwe. To, to w żaden sposób ten, to są...
Mhm.
Ale właśnie, wiesz co, do, dobrze, że mi przerwałeś, bo ja chciałam do tego nawiązać, mówiąc o tym, że to się zmienia, że może nie ma już tej takiej namiętnej, ognistej pasji seksualnej, ale ten, ten kontakt seksualny też może być fajny, jest
To piękne, doktorze.
Tak, ale nam na pewno łatwiej będzie go nawiązać z tym nawet długoletnim partnerem, w sensie długoletnim partnerem, mając zachowane zdrowie i higienę jamy ustnej,
inny, jest inny. Tak. I higieny
Zdecydowanie.
no nie, więc, więc nie będzie nas odrzucało.
absolutnie. Absolutnie.
Doktorze.
Więc, ale y, y, kontynuując, nie trzeba się rozstawać, żeby o to zadbać.
Aha. To, to prawda. Doktorze, bo doktor powiedział ciekawą rzecz. Protezy odchodzą do lamusa, tak być powinno. One były popularne. dziesięć lat temu każda babcia mająca siedemdziesiąt pięć plus miała gdzieś takie doświadczenia. Jaką dzisiaj mają szansę? Z czego mogą skorzystać? Jeżeli słuchają i mają widmo protezy, bo pewnie tak się nasłuchali.
Czy proteza to jest największe zło, jakie można, na jakie można skazać pa...
No ale to funkcjonuje, jeszcze, jeszcze istnieje.
Oczywiście, że istnieje, tylko i wyłącznie ze względów na to, że ona może być łatwiejsza przez lekarza do zrobienia, bo lekarz może tego nie robić. Dwa, no, aspekt y, ekonomiczny, który nadal jest ważny, ona jest po prostu tania.
Aha.
E, plus e, też e, presja firm produkujących na przykład y, pasty mocujące do zębów.
Tak. Kleje.
Ja jak słyszę kleje, ja po prostu dostaję, to, to jest radio, telewizja. Ja w ogóle nie wiem, kto na to pozwolił, dlatego że to jest reklamowanie czegoś naprawdę złego, czegoś, co powoduje y, bardzo dużo stanów zapalnych w jamie ustnej.
Aha.
Tak? Długo, długoczasowe stosowanie protez ruchomych powoduje same choroby. Tak? A oni nas namawiają do tego, żeby... To też świetne, że w ogóle słyszałem, że ktoś odzyskał głos radiowy, dostał pracę w radio.
Ja, jaka alternatywa?
Taka reklama, dostałem pracę w radio, bo on y, stosuje klej do protez.
Tak, tak, było, było.
Dramat. Tak? A w tej chwili można zrobić wszystko, żeby tego uniknąć, tego nie mieć.
Lek... Tak. W ramach ciekawostki to lektor z tej reklamy już odszedł z tego świata, więc może to ponury trochę humor, ale tak wyszło. Wracając do tematu, jaka alternatywa? Co, co można dzisiaj zrobić? Będąc w, Delta, w Dental Fraternity widzieliśmy kilka możliwości zmian uśmiechu. Czy to dotyczy też tych, którzy chcą się pozbyć protezy?
Dokładnie tak. No to, to jest, to, to jest jakby to, czego wykonujemy w tej chwili chyba najwięcej w Polsce, właśnie y, zabiegów, gdzie y, pozbawiamy pacjentów protez, to znaczy protez bądź stanu zapalnej w jamie ustnej y, w procedurze tak naprawdę jednego dnia, kiedy pacjent rano przychodzi, to oczywiście skrócenie trochę, on musi przyjść na diagnostykę, wizyty wcześniej przygotowawcze, ale w ciągu jednego dnia tego pacjenta pozbawiamy stanów zapalnych protez i wieczorem pacjenta żegnamy z przykręconymi na stałe zębami.
I już może się całować?
Już może się całować tego pierwszego dnia. No to już tak, ale
<laughs> Bo dobry uśmiech to pięćdziesiąt pięć procent więcej szans na pocałunek, tak słyszałem.
Tak, oczywiście,
Zgadza się?
ja uważam, że więcej.
tak.
<laughs> Trochę puentując naszą rozmowę, to spotkanie po to, żeby edukować, ale także dementować mity internetowe. Czy to jest jeszcze cały czas taki temat, który wymaga takiej drogi edukacyjnej? Czy mało się o tym mówi, czy jest to temat wstydliwy?
Absolutnie tak. Absolutnie. Zdrowie seksualne i wszystko, co jest z tym związane, jest nadal tematem tabu. Ja mam nadzieję, że ta reforma, która nie wiem, czy to weszło, czy wejdzie jakoś w tym roku, a może w przyszłym roku, do, reforma nauczania w szkołach podstawowych związana z edukacją seksualną i w szkołach średnich również. Jeżeli pani minister tak zarządzi i to się stanie faktem, to chapeau bas, bo tego brakuje. I ja jako wykładowca na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym na piątym roku na Wydziale Lekarskim mam seminarium właśnie z seksuologii. To studenci bardzo dużo pytań mi zadają mhm. i zgadzają się ze mną, że brakuje edukacji seksualnej, więc podawanie informacji właśnie sprawdzonych, e, naukowych, a nie internetowych, czy znawców internetowych, wygłaszanych przez znawców internetowych, ma ogromne znaczenie, żeby budować tą świadomość, jak ważne jest dbanie o zdrowie seksualne, jak ważne jest dbanie o zdrowie zębów e, i co to może znaczyć w kontekście funkcjonowania codziennego dla ludzi, bez względu na wiek.
Zdecydowanie nie boimy się wizyty u stomatologa i nie tylko wtedy, kiedy boli. Często o tym mówimy, że to nie jest tylko doraźna pomoc, ale można rozwiązać te problemy, które nas nurtują od wielu, wielu lat i są naszymi kompleksami.
Myślę, że to jest właśnie to, na czym się w tej chwili głównie skupiamy. Tak? Doraźna pomoc to jest pomoc tylko na chwilę, tak? Bo najczęściej problem jest gdzieś większy i jakby zajmujemy się tym, żeby go w całości rozwiązać.
Rozmowa z lekarzem, dobry plan i do przodu. Bardzo wam dziękuję za wizytę w programie. Uśmiechu życzę.
Dziękuję bardzo.
Państwa także namawiamy. Autoryzowana wiedza w kanałach autoryzowanych w oparciu o wiedzę ekspertów. To najważniejsze. Proszę nie ufać w plotki internetowe, proszę szukać u źródeł. Do zobaczenia.